Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś Państwu chciałem krótko opowiedzieć o największym błędzie i samobuju Kaczyńskiego, którego dopuścił się w polityce, który sprawił, że jego obecna sytuacja jest bardzo, bardzo trudna, ale też zagraża stabilności Polski. Otóż Jarosław Kaczyński, kiedy w 2015 roku zdobył pełnię władzy w Polsce, urząd premiera, większość parlamentarną, prezydenta i dokonał zamachu stanu w ciągu roku, likwidując niezależność Sądu Konstytucyjnego i uchwalając ustawy niezgodne z konstytucją. To kombo doprowadziło do rozpoczęcia w Polsce budowy dyktatury. Jarosław Kaczyński miał świadomość, że tego typu działania spotkają się ze sprzeciwem Unii Europejskiej. Unia Europejska jako byt prawny oparta jest na traktacie lizbońskim. Traktacie, który negocjował i do którego ratyfikacji wzywał Jarosław Kaczyński, za którym głosował, za którym również podpisał się, pod którym również podpisał się Lech Kaczyński. Traktat lizboński, podobno jak wcześniejsze decyzje o przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej, odbierały Polsce suwerenność. To było naturalne i za tym Polacy głosowali w 2003 roku w referendum poprzedzającym. Przystąpienie miało miejsce w 2004. Kaczyński postanowił jednak zacząć drążyć, kopać pod obecnością Polski w Unii Europejskiej, ponieważ doszedł do wniosku, że utrzymanie obecności Polski w Unii Europejskiej będzie niemożliwe przy jednoczesnym po prostu zwiększaniu opresyjności państwa, przy planie zbudowania de facto władzy takiej, jaką ma na Białorusi Aleksander Łukaszenka, Recep Erdogan w Turcji, tudzież Władimir Putin w Rosji. Ten plan obrócił się przeciwko niemu, ponieważ na wyrwę stworzoną wśród naprawdę bardzo entuzjastycznie nastawionych Polaków do Unii Europejskiej wszedł mu Grzegorz Braun i tam się po prostu rozgościł. Prawie połowa wyborców PiSu z roku 2023, 47%, opowiada się przeciwko Unii Europejskiej, z czego 29% zdecydowanie. I to jest efekt propagandy Prawa i Sprawiedliwości, efekt propagandy Kaczyńskiego. Ja dziś postaram się Państwu szybko pokazać na jedynym znanym przykładzie wyjścia z Unii Europejskiej, że Ten biznes po prostu się nie opłaca. Wielka Brytania straciła gigantyczne pieniądze. Zanim przejdę, przypomnę Państwu o naszych książkach. Jan Piński, czyli jak wiadomo ja, i Tomek Szwejgiert, Jak PiS sfałszował wybory. Zapraszam też na mój kanał o historii. Jest link pod materiałem i na kanał Andrzeja Ceglarskiego. Wpadnijcie i zostawcie suba. Zostawcie również suba pod tym materiałem, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału. Czas nielegałów. Tutaj jest książka pułkownika Piotra Wrońskiego. Zapraszam na 17 na live'a z nim. To naprawdę jest człowiek, który dużo wie o rosyjskiej agenturze. Porozmawiamy o książce, porozmawiamy o rosyjskich szpiegach. Historia bez cenzury. W dobrych kioskach, w dobrych empikach już na naszej stronie nie ma, bo wykupiliście Państwo to, co było, ale na capitalbook.pl albo w dobrych empikach, dobrych kioskach na pewno się znajdzie. Szanowni Państwo, przypomnę jeszcze tylko Antoniego Dudka o historii i wracam do Brexitu, który pozwala dziś ocenić, co się wydarzyło. Brexit został uchwalony w 2016 roku, sfinalizowano go 4-5 lat później. Dziś wynik jest taki, że szacuje się, że maksymalne straty dla brytyjskiej gospodarki liczone w dochodach zwykłych Brytyjczyków to 1/10 dochodu mniej. Ktoś powie, że to może nie być dużo na Polskę. Polska zapłaciłaby znacznie większą cenę nie tylko gospodarczą, ale również polityczną. Polska dlatego, że ma dwa filary bezpieczeństwa. Jednym jest sojusz natowski, gwarancje Stanów Zjednoczonych, drugim jest właśnie obecność w Unii Europejskiej. Unia Europejska może nie być tak zwanym idealnym bytem, szczególnie że co jakiś czas słyszymy o jakichś absurdalnych pomysłach, które, uwaga, na przykład dziś krytykujący PiS, PiS krytykujący Zielony Ład, stara się ukrywać, że sami byli tymi, którzy to wcześniej forsowali. Nawet Jarosław Kaczyński osobiście mówił, że to jest świetny program, niemalże ukradziony z projektów Prawa i Sprawiedliwości i że Polska musi go realizować, żeby nie być w tyle. Teraz próbują udawać, że nie mieli z tym nic wspólnego. Był taki etap w polityce Prawa i Sprawiedliwości, który polegał na tym, że oni klepali wszystko, co Bruksela chciała. Jarosław Kaczyński myślał, że w ten sposób zbuduje nić porozumienia między europejskimi biurokratami a swoim rządem, że w zamian za to, że on będzie się godził na różne niespecjalnie korzystne, niespecjalnie mądre pakiety ustaw z Brukseli, nakazów, zakazów, on dostanie carte blanche na to, żeby w Polsce zbudować dyktaturę. To miała być taka dyktatura w wykonaniu Viktora Orbana, gdzie co prawda formalnie cenzury nie ma, ale nie masz mediów, które są w stanie coś takiego wydrukować. Jak coś wydrukujesz, to cię można pozwać albo oskarżyć przed sądem, gdzie cię będzie sądził sędzia, który jest pod pełną kontrolą władzy. Praktycznie żadnej demokracji na Węgrzech nie ma, ludzie są zastraszeni. Próbuje się teraz tam dopiero po już 16 latach rządów Orbana wybić jakaś opozycja. Zobaczymy, jak to pójdzie w kwietniu 2026 roku. Z tym, że ta zagłada demokracji na Węgrzech była o tyle prostsza, że tam naprawdę Węgrzy powierzyli Orbanowi większość konstytucyjną i on po prostu wszystko wprowadził zgodnie z prawem. Po prostu miał tą gigantyczną większość, gigantyczne poparcie Węgrów. Tymczasem Jarosław Kaczyński w swoim pierwszym rządzie miał poparcie zaledwie 37,5% głosujących. Po prostu wykorzystał sprzyjające okoliczności do zbudowania właśnie zrębów dyktatury. Nie chciał czekać, nie próbował liczyć, że kiedyś mu się uda zdobyć większe poparcie. Próbował po prostu, mając to, co ma, dopinać dyktaturę, łamać prawa człowieka. On wiedział, że wcześniej czy później dojdzie do konfliktu z Unią Europejską, stąd przygotowywanie polexitu. I dziś największą szkodliwością są poglądy realizowane przez Kaczyńskiego, podobnie jak przez Brauna, który otwarcie wzywa do polexitu, stając się takim radykalną latarnią. Dlaczego? Dlatego, że nie ma możliwości, aby Polska stała się Szwajcarią w centrum Europy. Nie ma możliwości, aby Polska pozostała takim krajem neutralnym i Rosja uszanuje tą neutralność. Po prostu, jeżeli zdecydujemy się wyjść z Unii Europejskiej jako państwo, to wówczas zostaniemy skazani nie tylko na znacznie, znacznie większe ubóstwo, bo polska gospodarka, która dopiero co weszła do grona 20 największych gospodarek świata, cały czas jeszcze była beneficjentem układów, to nazywało się transferów netto Unii Europejskiej. To oczywiście ten transfer netto nie oddaje do końca relacji, złożoności relacji gospodarek polskich i europejskich.
Niemcy, które są największym płatnikiem netto Unii Europejskiej, nie są instytucją charytatywną. Oni zgodzili się tworzyć i finansować Unię Europejską w zamian za dostęp do rynków tych państw biedniejszych. Można powiedzieć, że to jest taka forma po prostu wymiany. To my wam dajemy pieniądze, wy się nie bronicie przed nami cłami, staramy się stworzyć wspólny mechanizm, wspólny rynek. Dziś elity rządzące Ameryką zmieniają koncepcję rządzenia, oddziaływania Stanów Zjednoczonych na świat. Stany Zjednoczone mają już świadomość, że jednobiegunowy, jednowektorowy świat, jaki narodził się w 1991 roku po rozpadzie Związku Sowieckiego, nie będzie miał już miejsca. Czas, w którym Stany Zjednoczone były tym żandarmem świata, trwał około 25 lat. Dziś mamy rok 2025, zaraz będziemy mieli 2026. Chiny się budzą, a Chińczycy przede wszystkim umieją czekać. Chińczycy patrzą na potencjały demograficzne, na potencjały gospodarcze i widzą, że ich gospodarka rośnie szybciej, że ich model zarządzania społeczeństwa różni się drastycznie, dramatycznie od tego, co jest na Zachodzie. Otóż Zachód, kultura Zachodu, kultura, ktoś by powiedział, białych ludzi, zakłada bardzo dużą dozę indywidualizmu, bardzo wysokie poszanowanie praw jednostki, odrębność ich. W świecie Zachodu śmierć jednostki jest tragedią. Dla krajów azjatyckich, nawet dla Rosji, która jest takim osobną cywilizacją pomiędzy Rosją, pomiędzy światem Zachodu a światem Wschodu, mówi się, że to też jest tylko i wyłącznie po prostu jakieś tam zdarzenie. Tu oczywiście kiedyś Stalin mówił, że śmierć jednego człowieka to jest tragedia, a miliona to jest statystyka, ale chodzi o to, że to, co zrobił Putin, ta rzeź, która miała miejsce na Ukrainie, no przecież rzeź także Rosjan, którzy stracili znacznie więcej żołnierzy niż Ukraińcy, nie wpłynęła na jego popularność. Rosjanie się cieszą, że zabrali, kontrolują prawie 1/5 terytorium Ukrainy. To są zupełnie innego rodzaju cywilizacje i próba wyprowadzenia Polski z najbezpieczniejszych układów sojuszniczych, w których się znalazła, jest po prostu zbrodnią. Antoni Dudek, profesor Antoni Dudek mówi o O tym, że Grzegorz Braun łże jak pies, że działa w interesie rosyjskim, zaznaczając jednocześnie, że agentem takim rosyjskim, takim sine qua non nie jest, no bo kto by chciał mieć takiego agenta i kto by się myślał, że jego da się kontrolować. To rzeczywiście jest tak, jak on mówi, że polityka dążenia do wyrwania Polski z Unii Europejskiej jest polityką prorosyjską, polityką, która realizuje cele rosyjskie. Rosjanie mają dwa plany. To stronnictwo nazwijmy najbardziej drapieżne. Jedne to jest wyciągnąć Polskę z Unii Europejskiej i osłabić Unię Europejską maksymalnie. Dlatego rosyjscy oficerowie prowadzili operację wspierania Brexitu, tak teraz prowadzą operację wspierania Polexitu. Równolegle prowadzą akcję zmierzającą do poróżnienia Polaków z Niemcami, do rozwalenia nie tylko Unii Europejskiej, a również podstaw NATO. Rosjanie najchętniej nie będą atakować Polski fizycznie. Ja tutaj polecam, szanowni państwo, książkę Kiedy Rosja zaatakuje Polskę. Ta wojna już trwa. Od kiedy Rosjanie się poskładali wraz z rozpoczęciem prezydentury przez Władimira Putina. Ja może tak nawiążę trochę do historii. W XVII wieku Wielka Smuta, czyli wielki chaos, skończył się w Rosji w 1613 roku wraz z obsadą tronu przez przedstawiciela nowej dynastii Romanowów, która rządziła Rosją nieco ponad 300 lat. Ta dynastia potrzebowała, uwaga, 40 lat na to, żeby rzucić Polskę na kolana razem ze Szwedami w 1654 roku. Ale już w 1630 próbowała dokonać rewizji granic między Rzeczpospolitą a Rosją. Wielka smuta w rosyjskim tego rozumieniu znaczenia skończyła się wraz z objęciem tronu, nie nazywajmy Władimira Putina prezydentem, to nie jest odpowiednie słowo, przez Władimira Putina. On już mija teraz 25 rok, podejmuje próby po prostu reinstalacji swojego zewnętrznego imperium. Najlepiej jest po prostu wyciągnąć Polaków z Unii Europejskiej, skłócić ich z Niemcami. Stąd tutaj partia, która prowadzi bardzo prorosyjską politykę, czyli właśnie PiS, właśnie Kaczyński, który grał na tak jak mówiliśmy, na zostanie drugą Turcją. Nie gra się losem milionów Polaków, nie gra się losem i zamożnością, w ogóle kwestią istnienia. Polacy w ciągu ostatnich 35 lat zrobili gigantyczny awans materialny, który się nie śnił nigdy naszym przodkom. Osiągnęliśmy naprawdę wiele. I te partie dzisiaj, które pod hasłem i pięknymi piosenkami patriotycznymi dążą do wprowadzenia chaosu, do, przepraszam, autarkii. Autarkia to jest taka forma gospodarcza, która mówi, my sobie poradzimy sami. Szanowni Państwo, Polska powinna się przytulać jak najbardziej do Unii Europejskiej i powinniśmy dążyć do tego, żeby jak najmocniej w tej Unii funkcjonować. Oczywiście należy się bronić przed absurdalnymi pomysłami z Unii Europejskiej gospodarczymi, ale w ramach Unii, a nie poza nią. Na razie udało się Kaczyńskiemu doprowadzić do tego, że 1 na 4 Polaków chce wyjścia Polski z Unii Europejskiej, bo nie ma bladego pojęcia, czym to się skończy. Czy jak zadamy mu pytanie, czy jesteś za tym, że będziesz zarabiał mniej? Czy jesteś za tym, że będziesz musiał jeździć do obcych państw, uwaga, uzyskiwać wizę i paszport? Czy wiesz o tym, że już nie będziesz mógł sobie pojechać do granic? Bo oni mówią, nie, no my wyjdziemy z Unii Europejskiej, ale pozostaniemy w Schengen. Szanowni Państwo, no bez jaj. Po prostu jesteśmy obiektem operacji jako Polacy, jako wyborcy rosyjskiej operacji, której celem jest po prostu przekonanie Polaków, że bez Unii Europejskiej będzie im lepiej. Szanowni Państwo, Brytyjczycy dali się nabrać i dziś płacą za to. Tylko że Brytyjczycy są wyspą, Brytyjczycy mają Stany Zjednoczone, nie wpłynęło to na ich bezpieczeństwo, nazwijmy to takie egzystencjonalne. To znaczy Brytyjczycy nie potrzebowali Unii Europejskiej jako gwaranta, jednego z gwarantów swojej suwerenności. Tymczasem Polska tego potrzebuje. I na tym polega różnica. Cena, za którą zapłacimy za ewentualny Brexit, będzie naprawdę dramatyczna. Szanowni Państwo, ja przypomnę tutaj o książkach jeszcze Tajemnice dziecięcych dzieci. Pamiętajcie też o na przykład naszym bestselleru list listopada i grudnia. Agencja Państwowych Zabójców, Sekretna historia Mossadu, hognot.pl, ale również capitalbook.pl. Polecam też książkę dla dzieci, ale naprawdę fantastyczną. Z Gosią porozmawiamy po nowym roku w studiu Tajemnice zwierzęcych dzieci. Książka dla dzieci od kilku lat do tych 10-11-letnich. Naprawdę fantastycznie się to czyta. Polecam Państwu i mówię do zobaczenia na live o 17:15 i na live o 20:15 z Tomkiem Wiejskim i z Tomkiem Szwejgiertem. Do zobaczenia.